Cześć, słuchajcie, witam was, jestem w nowym miejscu. Jestem nad takim niedużym kanałkiem, jak widzicie z tyłu jest za mną mostek, będziemy dzisiaj tutaj łowić, zobaczymy. Z tego co widziałem, nie jest zbyt głęboko, jest w miarę płytko. Także no, porzucam trochę, może wejdę w wodery, zaraz się wszystko okaże. Jeżeli nie będzie dużo rzeczy, no to zwijemy się, pojedziemy dalej. No ale miejsca nie spisujmy na straty, zobaczymy co się dzieje. No nieraz w takich miejscach były fajne rzeczy, także może i tym razem się uda. Także ja idę zobaczyć co się tam dzieje i za chwilę widzimy się przy pierwszych fantach. Hej. No i słuchajcie, co jak co, ale, ale amunicję zawsze znajdę. <laughs> Co jak co, ale amunicja zawsze się trafi. Jest nabój. Pełniutki, ładniutki. Zaraz zobaczymy, może, może się więcej trafi. No i patrzcie, jest więcej amunicji. Następne trzy sztuki wpadły. A ta to w ogóle w tej, w taśmie chyba, czy nie? Czekajcie, zaraz zobaczymy. Cztery sztuki, przepraszam. Cztery sztuki. Jest raz, dwa, trzy i tu jest cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli w sumie pięć. Coś tu leży, coś tu siedzi. Ha. Ciekawe. To jest przyczepione czegoś, czy co to jest? Nie, się przykleiło po prostu. Patrzcie, następna amunicja jest. To jest normalnie i to zobaczcie, ile tego jest. To jest zrzut jakiś. Patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście sztuk. Tak, ale jaja. Wodery, tam trzeba wejść. Dalej. Ja aż czuję ten ciężar normalnie na tym, na magnesie. Zobaczcie. Zobaczcie, co tu się dzieje. <laughs> Ile tego tu jest. Yeah, cię kręcę. Dobra, dawaj. Dwa, cztery, sześć. To jest na taśmie. Patrzcie, sześć było. Było sześć. Patrzcie, to jest na starej taśmie jeszcze. Gdzie to? Tu odstaje taśma, tu jest sprężynka jakaś. No, one w taśmie były wszystkie. Sześć.
osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście sztuk teraz weszło. I patrzcie, następna amunicja. Amunicja i, i coś. No ona normalnie, patrzcie, sprężynki są. Tu są sprężynki, ona na taśmie była normalnie tam wrzucona. A może jest coś jeszcze tam. Widzicie? Ona jest szczepiona taśmą tutaj razem. cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć i takie coś. I, i a jestem ciekaw, ile tej amunicji tam siedzi. Tam znowu pełen magnes amunicji. Ciekawe, ile tego tam jest w sumie. Następne. Ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście sztuk. Patrzcie. Kolejny magnes. Tuż obok. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Nawet, patrzcie, no, gdzieś tu na środku jest cały czas. Jest taki jakby dołek, nie wiem, czy tam właśnie coś jeszcze leży więcej. Muszę wziąć wodery i tu przyjechać, normalnie ręcznie to wszystko wygrzebać. On tu już łapie, już zaczyna łapać, już czuję. O, tu jest. No i patrzcie. Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie. Zobaczcie, co tu się dzieje. To nie to, że ja sobie wymyślam, żeby nie było. To jest kawałek taśmy starej. Mauserowskiej.
Patrzcie, tu macie też na taśmie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście sztuk. Patrzcie. Następne. Następne to jest taki depozyt, że to się w pale nie mieści. Dwa, cztery, sześć. Patrzcie tu. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Już. Czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery sztuki na jednym, na jednym magnesie. Dobra, słuchajcie, ja już po tym wszystkim, co tu widzieliście, jestem w woderach, zakładam czyste rękawiczki, w których będę nurkował w ten muł. Także zobaczymy, ile jeszcze tego uda się stąd wyjąć. No naprawdę, powiem wam, jestem w szoku. Może uda się jakieś karabiny wyciągnąć albo coś. Zaraz się wszystko okaże. Magnes już zamontowałem na sztycy, także ładuję się do wody. No dobra, moje magiczne wiaderko. Mam magnes i wiecie co wam powiem, no spróbuję dzisiaj na jednej tylko. Na jednej metrowej wejść, zobaczymy. Nie mam pojęcia, jak głęboko tu będzie, także wszystko się zaraz okaże. Czy jest tu bardzo głęboko, czy nie. Ale chyba... Dobra, wiecie co, tu nie jest głęboko, ale ja idę po drugą część sztycy. To nie będzie robota żadna. No i dobra, słuchajcie, zszedłem tu z brzegu. No i zaczynamy zabawę dalej. Jest następna sztuka tutaj, a jeszcze nie doszedłem do miejsca, w którym było główne zatrzęsienie tego wszystkiego. Że jedynym problemem jest to, że mam strasznie daleko do wiadra. Nie wiem, jak go bliżej postawić nigdzie. No ale dobra, damy radę. Idziemy. Muszę sprawdzać wszystko po kolei, bo nie chciałbym niczego połamać, niczego zniszczyć, co miałbym pod nogami. No i zaczynamy, dobra, dalej. Jedziemy. No i patrzcie, następne. Tego tu jest od groma.
Dwa, trzy, pięć i szósty przeżarty. I następne, zobaczcie. Już trochę mniej niż wcześniej, no ale są. Jeszcze nie doszedłem tak i tak tam, gdzie powinienem. Raz, dwa, dwa, cztery. No i jest coś. Jest coś takiego. Patrzcie. Nie jest jakiś... Nie jest pojemnik na amunicję? Co to jest? Mam dekiel sam od tego. Wcześniej wyłowiłem. Ale... Co to jest? Czekajcie. Ale coś złapało. No, jest ciężkie. Co tu mamy teraz? Kątownik mamy teraz jakiś, albo i nie. Co to jest? Czekajcie. Jakiś kątownik, ale z czymś. Hm, ciekawe. Na pewno do sprawdzenia. Co to może być? No i patrzcie, mam już trzecią monetę stąd. Monety też są w bardzo ładnym stanie. Trzeci, trzeci raz dziesięć feningów. Później wam pokażę. Teraz mam tablicę rejestracyjną. Patrzcie. Z kasą. Ha, moneta przyklejona. Jakie jaja. Słuchajcie, mam tu coś, ale nie mogę tego bardzo, ale to bardzo delikatnie łapię. Nie mogę tego do góry szarpnąć. Patrzcie, druga tablica rejestracyjna. Huh. Widzicie, szedłem po to, co widzieliście wcześniej, a nie mogę teraz za bardzo nic trafić. Trafią same, same inne rzeczy, no. No tutaj coś ładnie łapie. To chyba jest tutaj to miejsce. Chodźcie, zobaczymy. No, tu jest wszystko. Patrzcie. Po raz kolejny jeż. Tu, tu sam środek. Kurde, dobra, trzeba zaraz tu wrócić. Tu się coś takiego trafiło.
Jakiś alternator, coś, nie wiem. Jakieś kabelki. No i to, patrzcie. Też są łuski. A, są łuski, czy co to jest? Czekajcie. Nie, to jest pełne. Poobcinane, pourywane. Pourywały się. To jest dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście sztuk. No i dobra, wracamy. Patrzcie, no i następne idą. No i co teraz? Następna sztuki, następne, ledwo włożyłem magnes. Tu jest, ja nie wiem, ile tego tu zostało wysypane. Skąd to się tu wzięło wszystko? No ale dobra. Patrzcie, to jest na taśmie ładnie. Zobaczcie, ale fajnie będzie. Siedzi ładnie wszystko na, na tasiemce. Ale pięknie. Tutaj też jest chyba już od razu. Jest po prostu jakiś szał. To, co się tu dzieje, zobaczcie, następne. Ale panowie dzisiaj będą mieli robotę. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Dobra, słuchajcie, nie będę wam teraz już pokazywał więcej amunicji. Włączę się do was, jak znajdę coś naprawdę ciekawszego. Albo przynajmniej chwilę później, bo muszę co chwilę latać do wiaderka. Ściągam następny magnes, ale patrzcie, znalazłem sobie sposób. Pokażę wam teraz, co, co robię. Nawet się z miejsca nie ruszam. Stoję i robię tak. Cyk. Wkręcamy go dwa razy. Macamy. I do góry. I wychodzą następne sztuki. I obrót do, obrót do wiaderka. No i patrzcie, no niekończąca się opowieść. Ja już mam prawie pół wiaderka, a tu cały czas, o, zobaczcie, na taśmie. Cały czas idą. Powiem wam, że nie spodziewałem się w tym miejscu takich rzeczy. Ja myślałem, że ja tu przyjadę na chwilę i stąd pojadę zaraz. Słuchajcie, siedzi coś bardzo ładnie, mocno. Także ja ściągam bluza i wkładam tam ręce, bo może być coś fajnego.
Żeby być naprawdę coś ciekawego. Teraz ogarniemy. A swoją drogą zobaczcie, ile już tego tu naciachałem. No słuchajcie, męczę się z tym czymś dużym, męczę i w końcu po łopatę. Nie ma co się bardzo męczyć. Trzeba próbować różnych sposobów. Dobra. Co się wydarzyło? Szpadel, szpadel mi się wygiął. Fiska. Jakie jaja. No jest następna monetka, następne dziesięć feningów. No jest następna amunicja. Fenole. Dobra, słuchajcie, chwilowo sobie daruję z tym czymś ogromnym, bo nie mam jak się do tego dobrać. Ale no wyciągamy dalej amunicję i wyciągamy dalej kaskę. Jest następne dziesięć feningów. Już tu musiał wszystko po prostu wysypać, ale kasa i, kasa i amunicja zawsze w parze. Ja wiem, że pewnie już w tym filmie wam się to nudzi, no ale po prostu znowu zobaczcie, jedna, druga kasa, dwa pieniążki i amunicja. Dwa pieniążki i amunicja, zaraz zobaczymy. No i znowu dziesięciofeningówki. No i patrzcie, zanurzyłem się pod most i pod mostem mam jakieś przyłapanko. A pod mostem jakąś taką wielką rurencję. Opa. Takie cudo. Długie. Z dziurą. Dobra, słuchajcie, do... zniosłem się pod auto i chcę wam coś pokazać. To coś. Ja nie wiedziałem, co to jest na początku, ale udało mi się to otworzyć. To jest magazynek, to jest pełny zasobnik. Czy zasobnik, magazynek, nie wiem. Ciężko mi dokładnie to określić, ale patrzcie. Jest w środku pełen amunicji. Ale jaja. Ale jajca, no nie wierzę. Dobra, muszę zrobić sobie jakieś zdjęcia. <laughs> Otworzyłem go do końca. Dla wszystkich, którzy będą marudzić, że zniszczyłeś pojemnik czy cokolwiek innego. Ludzie, ten pojemnik jest cały skorodowany. Poza tym policja by go zabrała i tak, i tak poszedłby do śmieci. No tak przynajmniej uda nam się wyjąć to, co jest w środku.
Na całej taśmie one chyba są. No. Ale piękne znalezisko. Patrzcie teraz. <laughs> Z tego środka. Zobaczcie tu. I tu takie dwie mniejsze części. Wszystko było razem. Jaki piękny. Idę go umyć. Patrzcie. Ja, rozbity bank dzisiaj. Ja tyle kasy dzisiaj jeszcze wyłowiłem. Same dziesięciofeningówki. Po prostu niesamowite. <laughs> Raz, dwa, trzy. Cześć, tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, dziewiętnaście sztuk. Same dziesięciofeningówki. <laughs> Ale powiem wam, no to cieszy też. Jest naprawdę. Cieszy naprawdę. Dobra, słuchajcie, zadzwoniłem już po policję, także tak to wygląda. Tu na tych taśmach jest pięćdziesiąt sztuk. Więc ja obstawiam, że jest tu około dwustu, może trzystu sztuk yy, amunicji. Zadzwoniłem, czekam na panów, aż przyjadą. Zabiorą. <laughs> Ale powiem wam, to był wypad. No jeszcze wejdę do wody. Aczkolwiek kokosu się z drugiej strony nie spodziewam. Spróbuję zaraz to przeliczyć, wrzucając z powrotem do wiadra. No słuchajcie, szarpie się tu z czymś spod kamieni, ale coś idzie. Zobaczymy, co to idzie. Uff. Idzie coś takiego. Ale się działo. Uff. Nie chciało w ogóle wyjść. Ale się udało.
Ale się działo. Guten Tag, circa fünfhundert Stück.
Hast du gezählt?
Ja. <laughs>
Ja.
Lauf mal geradeaus.
Also mit dem Auto nicht.
So.
Da müssen wir aufpassen, nicht das
Noch,
Ja.
aufsetzen. Der Weg ist bescheiden.
noch neue. Alles, alles war hier unten.
Das sind doch von James Bond hier die Wechselkennzeichen mit Magnet hinten dran.
Ja, wahrscheinlich, ja, Mensch.
<laughs>
Das sind Behördenkennzeichen. Ja. Landeseinwohneramt.
Ganz schön vergebaut dann. Nee, wa?
Doch, doch, doch.
Doch, ist einer?
Ja, ja, der ist schwach.
Mhm.
Ja, das ist Magnet, oder?
Ja.
Echt?
Ja. Aber ganz schwach ist das.
Ah ja, ja klar.
Ganz schwer zu entladen.
Das ist vom Weltkrieg, ja, oder?
Ja, das sind deutsche Patronen, Kaliber acht mal siebenundfünfzig I S.
Das für, für Mau Mauser, ja, oder?
Ja, ja. Fürs Maschinengewehr gegurtet.
Oh.
Auch noch mit. Das ist so eine Trommel, da gehört der. Und tschüss.
Gut, also tschüss. No i dobra. Widzieliście wszystko. Widzieliście całą sytuację. Dziś policja nie przyjechała, dziś przyjechał, e, przyjechali saperzy, skład bombowy tak zwany, czy jak zwał, tak zwał. No tutaj trochę inaczej to wygląda wszystko. Tu się nie pitolą, nie przyjeżdżają Bóg wie jakimi kabarynami, tym bardziej, że no, była sama amunicja do karabinu, także no, nie, nie było czego tak bardzo zabezpieczać. Wszystko zabrane. To jak widzieliście, panowie sobie wzięli, wszystko przesypali, za, zabrali do siebie, pewnie będzie potem zutylizowane, także tak to wygląda. Pojemnik też zabrali od y, amunicji razem z nią. No powiem wam, wypad był genialny, bo <laughs> nie spodziewałem się takiego miejsca, nie spodziewałem się takiego rozwiązania akcji. <laughs> Po prostu depozyt taki, że ja pitole, nie wiem co tu się działo, nie wiem skąd to się wszystko tu wzięło, czy ktoś to zrzucił po wojnie, czy w czasie wojny, czy co się stało. Prawie pięćset sztuk amunicji do Mausera, do karabinu. Po prostu kosmos.
<laughs> Mam nadzieję, że się Wam podobało. Będę szukał więcej. Będę jeszcze bardziej e, się motywował do tego, bo no po prostu wychodzą kosmiczne rzeczy. Leży tu coś jeszcze w wodzie, ale jest to tak duże i no nie, nierealne wręcz do wy, wy, wyjęcia w tym momencie. Widzieliście łopatę, sobie aż skrzywiłem, żeby próbując to wykopać, także nie wiem, co to jest, nie wiem, jak to jest duże, no ale jest. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeżeli tak, to zostawiajcie łapki, komentarze. Jeżeli nie subskrybujecie, subskrybujcie kanał. Warto, naprawdę warto. Polecam, sam się polecam. <laughs> No i z mojej strony to będzie na dziś tyle. Ja się zawijam. Lecę do domu, lecę zobaczyć, z których lat mam te wszystkie pieniążki, które jeszcze tu dziś wyłowiłem. I, i tyle. Do następnego filmu. Trzymajcie się, miłego popołudnia. Hej.